Cześć! W tym krótkim materiale chciałem Ci przedstawić, jak pomagam małym i średnim firmom zdobywać więcej klientów dzięki marketingowi w social mediach. Przejdźmy teraz do konkretnej historii mojego klienta, któremu tutaj e, pomogłem w marketingu. Jak w trzydzieści dni pomogłem pozyskać dwa zlecenia dla architekta o wartości osiemnaście tysięcy osiemset złotych i zapełnić grafik na kilka miesięcy do przodu. E, Kim był klient? Klientem był Szymon, Szymon Zając, czyli właściciel marki ArchiS, architekt wnętrz działający w Trójmieście. Kiedy odezwał się do mnie, szukał sposobu na zwiększenie liczby nowych zleceń na kompleksowe projekty mieszkań. Tak jak wielu innych specjalistów, miał wątpliwości, czy w ogóle taka reklama na Facebooku i Instagramie rzeczywiście się sprawdzi, szczególnie po wcześniejszych nieudanych tutaj próbach i doświadczeni-, i doświadczeniach. Współpracę rozpoczęliśmy na początku lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a głównym celem było szybkie pozyskanie nowych klientów i ustabilizowanie napływu nowych zleceń na kolejne miesiące. Oczywiście w opisie będzie link tutaj do, do tego wpisu blogowego. Będzie można zobaczyć opinię wideo Szymona o naszej współpracy oraz kilka innych materiałów. Z czym tutaj mierzył się Szymon? Szymon nie miał systematycznego napływu nowych klientów na swoje usługi, polegał głównie na poleceniach, które nie dawały pewności rozwoju. Miał wątpliwości, czy ta forma reklamy będzie skuteczna w ogóle w jego branży. Chciał stworzyć proces, który zapewni stabilne zapełnienie grafiku nowymi zleceniami. Szymon szukał nie tylko reklamy, ale takiego konkretnego systemu działania, który pozwoliłby mu rozwinąć firmę bez stresu o nowe zlecenia. Podejście i rozwiązanie. Co zrobiłem? E, przygotowałem kampanię reklamową na Facebooku i Instagramie skierowaną do właścicieli mieszkań w Trójmieście szukających pomocy tutaj w aranżacji wnętrz. Przygotowałem dla niego wszystkie treści reklamowe oraz formularz kontaktowy, aby skutecznie pozyskiwać osoby realnie zainteresowane pełną usługą projektową. Na bieżąco optymalizowałem kampanię pod kątem jakości i niskiego kosztu, aby osoby faktycznie posiadały potrzebę korzystania po prostu z usługi projektowej w najbliższym czasie. Wspierałem Szymona w sprzedaży, czyli tak naprawdę przekazałem mu wszystkie wskazówki, jak efektywnie rozmawiać z osobami zainteresowanymi z reklamy oraz jak prowadzić takie rozmowy, aby budowały zaufanie i skutecznie po prostu zamykać tą sprzedaż z sukcesem. Tu też trzeba pamiętać, że z takimi osobami z reklamy trzeba kontaktować się nieco inaczej, ponieważ one mają mniej do nas zaufania, no bo wiadomo, widziały nas tylko w samej reklamie. Rezultat i efekt, które przyniosła właśnie ta współpraca.
Dwie podpisane umowy na projekty mieszkań o łącznej wartości ponad osiemnaście tysięcy osiemset złotych. pięćdziesiąt pięć pozyskanych kontaktów do zainteresowanych tutaj kompleksowymi projektami wnętrz mieszkań w mniej niż trzydzieści dni. Koszt pozyskania takiego jakościowego kontaktu to średnio około dziewięć złotych i dziewięć groszy. Łącznie na reklamę wydaliśmy tylko pięćset złotych. Dużą rolę odegrał także tutaj ten rozbudowany formularz, który zawierał pytania weryfikujące w reklamie. Pozwalał, te pytania pozwalały jakby sprawdzić, czy dana osoba faktycznie pasuje do naszej oferty i czy taka współpraca ma sens z obu stron. Od samego początku trafiały bardzo wartościowe, świadome osoby, które tak naprawdę wiedziały, czego dokładnie chcą. Kilka kolejnych rozmów sprzedażowych i potencjalnych klientów w trakcie sprzedaży. Szymon wypełnił swój grafik tak naprawdę na kilka miesięcy do przodu. Tutaj też załączyłem przykłady statystyk z tej reklamy oraz takie przykłady właśnie reklam oraz screeny z całej współpracy. Więc tak, podsumowując, jakby dzięki dobrze przygotowanej kampanii reklamowej i zaangażowaniu Szymona w rozmowy tutaj z potencjalnymi klientami udało się szybko pozyskać wysokiej jakości zlecenia i zapewnić firmie stabilność na kolejne miesiące. Ja Tobie dziękuję za oglądanie do samego końca. Ja na co dzień pomagam małym i średnim firmom zdobywać więcej klientów dzięki reklamie i działaniom w social mediach. W ciągu ostatnich pięciu lat współpracowałem z ponad osiemdziesięcioma firmami z różnych branż i stworzyłem ponad trzydzieści stron internetowych. Jeśli Ty również potrzebujesz takiego wsparcia, to po prostu kliknij w link w opisie, wejdź na tutaj moją stronę internetową i umów się na taką krótką rozmowę, podczas której zobaczę, czy w ogóle jestem w stanie Ci pomóc. Dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, cześć.